Zabrakło nam zdrowia w dzisiejszym spotkaniu i wczorajszy mecz nas bardzo dużo kosztował. Duża ilość naszych indywidualnych błędów na pewno świadczyło o tym, że ten mecz przegraliśmy, bo, bo, bo pokazaliśmy, że możemy z mistrzem Polski, z w pełni profesjonalną drużyną nawiązać równorzędną walkę i, i ten mecz wygrać. No, no, bolą najbardziej takie głupie nasze błędy, no, nad którymi ciężko będzie pracować, chociażby z tego, że cały czas no, nie możemy trenować w pełnym zestawieniu i, i, i te błędy z tego wynikają. No, na pewno nie wynikają z, z zaangażowania, które, które jest no, na sto dwadzieścia procent każdego zawodnika. No tak, bo remis z mistrzem Polski brałbym w ciemno przed tymi spotkaniami. No i, i bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę tych, z tej wygranej i, i, no, i, i zmęczenie, zmęczenie jest ogromne.
Wyście mieli siedem wykluczeń, rywale trzy.
No to też troszeczkę nie do końca nam się podoba, no to, to tak to już jest, no mało się ruszaliśmy w ataku. No to już w dzisiejszym spotkaniu było widać no, te braki kondycyjne, które, które tutaj u nas występują.
Dwa razy z Łodzią w jeden weekend to chyba nie da się wygrać.
No, miejmy nadzieję, że, że będą takie weekendy i będziemy te mecze wygrywali, ale no dzisiaj do połowy spotkania wyrównana walka, niestrzelony karny przeze mnie w ważnym momencie, no ale to, to jest tylko sport.
A tak duża satysfakcja, że chociaż udało się wygrać w sobotnim meczu, bo jesteście jedyną drużyną, która z łódzką ekipą w tym sezonie wygrała.
Tak, i cieszy nas to bardzo. Wygraliśmy wczorajsze spotkanie od początku do końca. Yy, w tym spotkaniu prowadziliśmy. No i trzeba było zobaczyć miny tych naszych przeciwników po tym, po tym meczu, bo były no, nie do zapomnienia. No, tak.
Istnieją, tak? Wiadomo, że częściej trenują sobą, zgrywają się, jest z dwa, no są lepiej wytrenowani. No tutaj no ciężko jest z nimi grać i ciężko, ciężko wygrywać. Mam nadzieję, że w przyszłości dwa mecze uda nam się wygrać.
Celem, który D S W Waterpolo Poznań może w tym sezonie osiągnąć, jest wicemistrzostwo Polski. To jest realne? To jest realne?
Cały czas się bijemy o mistrzostwo. Jeszcze mamy szansę na mistrzostwo, więc ja tutaj e, dla mnie numerem jeden jest Mistrzostwo Polski. A co będzie, to się okaże, tak? Jeden mecz wygraliśmy, równie dobrze możemy w Łodzi dwa mecze wygrać i oni wtedy będą musieli nas gonić, tak? A prawda jest taka, nie, chociaż nie, nie będą nas gonić ze względu na to, że to jest ostatnia kolejka, będzie w Łodzi rozgrywana, więc e, myślę, że tam się zdecyduje los Mistrzostwa Polski.
Dziękuję.